Oto mamy śliczny sterownik z John Deere'a. To jest sterownik tylko do sznurka. No, mogę Wam pokazać, w jakim stanie to przyszło. A przyszło to w takim stanie. Także no, tu płyta była mieszana, już była grzebana naście razy. No ale to wygląda tak, jak wygląda. Teraz włożyliśmy płytę, już jest zrobiona. Zaraz podłączymy ją na zewnątrz, będzie widać, jak to działa. No to mamy już podłączony pod prąd kontroler. Mamy taką ramę z siłownikiem do testów. No i teraz startujemy. Praktycznie potencjometry są ustawione na minimum, dlatego to tak w miarę szybko wygląda. To w miarę szybko chodzi. Można tutaj poprzestawiać sobie na, żeby długo, ale tutaj ja nie mam czasu za bardzo siedzieć nad tym. Bawiliśmy się wcześniej, zmienialiśmy wartości, to dłużej, krócej trwa wtedy. Teraz on czeka na następne wysterowanie z krańcówki masą albo czeka na przyciśnięcie przycisku. Ewentualnie jeszcze tymi awaryjnie można przód, tył przesunąć siłownik. To jest maksymalnie. O. Dobra, no i teraz spróbujemy jeszcze raz wystartować. Startujemy. No, już nie będziemy przestawiać. No, się wyłączył. Teraz przestawimy to na środkową pozycję i wystartujemy.
No i to jest tyle. Czyli wszystkie funkcje chodzą. Jak widać, to jest ten kontroler czarny w środku, to nie jest ta nowsza wersja, to jest stara wersja, która obsługuje tylko sznurek. To by było na tyle. W najbliższym czasie może coś kolejnego z linii frontu walki z elektroniką <laughs> rolniczą. Pozdrawiam.